No hej, jesteśmy w siedemdziesiątym czwartym odcinku Legacy. Tutaj już pewne zmiany mogą zostać zauważone, jako że ten pokój stał się bardzo kolorowy. Doszłam do wniosku, że pokój dzieci jest dosyć, dosyć mały, bo nie mogłam zmieścić wszystkiego, co chciałam. Chciałam wstawić jeszcze chociaż jedno biurko im, żeby były pozory, że odrabiają lekcje czy, czy coś. No ale nie udało mi się, musiałam sprzedać ten taki ich plac zabaw tutaj, żeby go, go wykończyć. Chociaż i tak jeszcze nie jest skończony, bo chciałabym parę rzeczy na ścianach popowieszać i jeszcze jeden dywan dokupić. No i jakieś ogólnie dekoracje tam bardziej pasujące do pokoju dziecięcego. Na razie to każdy dostało swój własny obrazek. Tak już tutaj jest przygotowane trzecie dziecko, bo w sensie trzecie, trzecie łóżko, bo e, dzisiaj dzieciak nam dorasta, nasz Lucjan, który miał być Lucyną, niestety nie wyszło, nie poszło po naszej myśli, niestety bywa. Zostało nam dwadzieścia simoleonów na koncie. Na szczęście Martyna idzie teraz do pracy, Placyd i Konstancja do szkoły. Przestań, Placydzie, gadać z Igorem. Igor, ty przestań go zaczepiać, bo on ma iść do szkoły. Igor, ty mógłbyś się za to włą- zająć rozrywką, włączyć telewizję. Martyna, ty się szybko zbieraj do tej pracy, bo zaraz, bo zaraz ci odjedzie. Oho, i dzieciak zaczyna, zaczął płakać. Ildefons, zajmij się swoim własnym, prywatnym dzieckiem. Ciekawa jestem, czy dorośnie dzisiaj, czy jutro. Bo te dzieciaki to w sumie szybko dorastają, ale nie pamiętam, czy po dwóch, czy po trzech dniach. Igor, ale telewizję to się wyłącza, wiesz? Nie uczyli cię? Ja ci to całe życie powtarzam, najwyraźniej jesteś odporny na naukę. Ale za to możesz wziąć kąpiel w prysznicu i pójść ogarniać gnomy. Ildefons, a ty się do pracy nie wybierasz przypadkiem? Martyna nam wróciła do domu, zmęczona jest bardzo, niech od razu pójdzie spać. Dzieci też zerwałam w środku nocy, żeby im zrobić ten pokój, więc też trochę padają, że tak powiem. Placyd może wziąć kąpiel w swojej dużej wannie i w sumie przydałoby się coś zjeść. To może Igor, ty podaj obiad. I kolejne ostrzeżenie Igor dostał, że słowa szybko przemija. No cóż, nie chce mi się już tam jeździć. Dzieciak płacze. Igor. Proszę cię, ty jesteś najbardziej na nogach, zajmij się nim. Dobra, Igor, ty mi padniesz. Placyd, co ty tutaj robisz w tym łóżku? Proszę stąd wyjść, to nie jest twoje łóżko. Jeszcze się tego nie domyśliłeś? A ty, Martyna, przestań grać, bo Igor idzie spać. Jesteś zmęczona, ale wiesz co, możesz wypić ze trzy kawy z ek- ekspresu. Placyd, czy ty nie możesz pójść spać? Ale dlaczego? Co ci przeszkadza? Przecież tutaj nic nie ma. No ja cię błagam. Nie wiem, stolik? Stolik mi przeszkadzał, no nie wierzę. Czyli ja muszę teraz całe przemeblowanie zrobić od nowa, bo tobie przeszkadza stolik. A jeśli ja go postawię tutaj?
To będzie można wchodzić? No w sumie ta będzie mogła z tej strony wchodzić do łóżka, a ten z tej. No to myślę, że wszystko będzie dobrze. Ildefons wrócił, idź się porozrywiaj przed telewizorem. Martyna, ty się trochę napiłaś kawy z ekspresu. W takim razie możesz się pouczyć techniki, bo masz najmniej punktów. Ile ci brakuje? Czterech punktów ci brakuje do dziesiątego. No to widzisz, poprawisz sobie coś tam. Niech w pokoju dzieci będą trzy dywany. Niech będzie taki chaos w tym pokoju. Ja mimo wszystko... O, zapomniałam miśka tutaj wrócić. A gdzie tego miśka dać? O nie, nie ma dla niego miejsca? No jak to? On taki fajny. Hmm, no to może tutaj się go postawi. <laughs> Niech siedzi w przedpokoju. Niech pilnuje, kto przychodzi, kto wychodzi. Ja w sumie wychodzę z założenia, że dzieci jednak potrzebują kolorów w swoim życiu. Bardzo nie lubię tego na siłę wciskania ich w bycie beżowym dzieckiem. Bez kolorów, bez radości i tak dalej. Ildefons, dzieciak ci płacze. Weź się nim zajmij. Martyna zdobyła punkt techniki. Super. Dobra, jest czwarta nad ranem, już piąta. Idź spać, Martyna. A może ona dzisiaj nie pójdzie do pracy? W sumie wczoraj była i dzisiaj można by się skupić bardziej na właśnie dziecku i na punktach. Właśnie jak równo jej tutaj idzie. Przy wszystkich prawie umiejętnościach <laughs> potrzeba jej sześć, znaczy trzy punkty. Igor, dlaczego ty włazisz Konstancji do łazienki? Kto ci pozwolił? Mało masz łazienek wolnych w tym domu? Kto tutaj malował obraz? Nie wiem w sumie. A ten dom wygląda jak grzybek trochę. <gasps> Dziecko dorasta! O, jakaś nowa mordka! Jej, Lucjan! Jaki słodki, <laughs> jaki śmieszny. Pokaż się z przodu. Jak ty wyglądasz? Jaki garnitur założył, ej! Jaki cwaniak tutaj. Weźmy, zobaczmy, jakie ma tutaj do wyboru inne ubrania. Tutaj na astronautę jakiegoś. Ogrodniczki po tacie. O to jakie słodkie, jeju, ogrodniczki takie żółte. I w kaloszach, błagam, zostawmy mu to. Jaki słodziak. Aha, dopiero wyskoczył z kołyski i już do szkoły idzie. Biedne dziecko. Martyna nie idzie dzisiaj do pracy, już ustaliłam, że dzisiaj się zajmuje czymś innym. A może w sumie jak wstanie, to zaraz, kto by się... Ojeju, Ildefons, jak ty się czujesz? Igor, czy ty już grasz? Grasz. To nie graj. Podaj śniadanie. Podaj śniadanie, tam ci się zaraz obudzą, skorzystają z twojego śniadania. Dobra, wstawać już. Koniec spania. Telefon z pracy dzwoni. Ildefons, ty się doprowadź do porządku i oglądaj telewizję, a Martyna, ja bym ciebie wysłała do malowania, żebyś ty dokończyła ten obraz, to może ci się w końcu nabije dziesiąty poziom kreatywności. Fajnie by było, żebyś chociaż już jeden poziom doprowadziła do końca.
I akurat w inwencji ci brakuje jednego poziomu, jednego punktu. Igor, ty co tak stoisz? Rozrywka i towarzystwo ci w sumie brakuje. To wiecie co? Pooglądajcie razem telewizję z Ildefonsem, tam pooglądacie, pogadacie. W sumie on też mógłby zostać dzisiaj w pracy, nasz Ildek, żeby się doprowadzić do jakiegokolwiek używalne, używalnego stanu. A teraz co to dzwoni za telefon? Pewnie słaba szybko przemija. Aha, jednak nie. Ponieważ jesteś latem... Nie, no dopiero był remont. To jest pokój bardzo letni. Nie, Ildefons, nie idź do pracy. Nie poszedłeś, to prawda? Nie poszedłeś. Aha, Martyna go całuje i jej nie lubi. Martyna, ty chyba miałaś co innego robić, tak? Sprzedaj obraz. Sprzedawaj ty lepiej obraz, a nie zajmujesz się głupotami tak typu całowanie Ildefonsa, własnego męża. Za sto trzydzieści pięć sprzedała. Weź jeszcze raz maluj i leci. <gasps> Tak mało jej zostało i dziesiąty punkt będzie miała. Dziesiąty poziom kreatywności. Zdobywa jeden punkt, tak. Znowu telefon dzwoni. Igor, podnieś to. A nie, bo to chyba po Ildefonsa. Dobra, to nie, odbieraj jednak. No, już za późno. Oho, i rachunki idą z panią Lodzią. O, Lucjan, pogadaj z Igorem, ze swoim wujkiem. Zaraz, to jest wujek? Zaraz, kim on jest? Igor jest wujkiem przecież Martyny, czyli dla niego to jest taki bardziej wujek, w sensie... <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Znowu karaluchy tutaj chodzą, tyle karaluchów. Dobra, Martyna, dokończ ten obraz i pójdziesz... O, właśnie dokończyła i pójdziesz robić coś innego. Weź się wykąp. I skoro jesteś tutaj blisko, w pobliżu, no to pograj sobie, chociaż w sumie dawno nie ćwiczyła kondycji. Mogłaby poćwiczyć. Placyd sobie usiadł, książkę czyta, jaki słodziak. Igor, jesteś koło skrzynki, poczekaj. Weź pocztę. Zapłać rachunki. Aha, nie mam rachunków. To w sensie pieniędzy do zapłacenia rachunków. No to cóż, jutro się zapłaci, czy tam kiedy indziej. Obudź Kościldę, niech ona nam dom tutaj ogarnie, bo tutaj <laughs> przed domem się robi trochę, że tak powiem, masakra. Lucjan się za gitarę wziął. Martyna, poćwiczone? No to idź spać. A ty, Ildefons, co? Wyspałeś się? Patrz na stanie na rękach. Patrz na stanie na rękach i patrz na stanie na rękach. Ty chyba bardzo chcesz patrzeć na to stanie na rękach. A jednak nie, bo się rozmyślił. Ty się w ogóle tak wyspałeś mocno, Ildefons. Lucjan, proszę cię, odejdź stąd. Blokujesz przejście. No i Martyna się jeszcze tam pcha. Konstancja, może byś pogadała z Lucjanem, ze swoim bratem młodszym. Tak, blokujcie się tutaj wszyscy, w ogóle, jeszcze Kościlda. Igor, ty miałeś spać. Gdzie tutaj poduszka zniknęła z tego łóżka? Co tu się stało? Lucjan śni już o czarnych kotach. No tak, on przecież się będzie zwierzętami zajmował. Chciałabym mu kupić w przyszłości, w sensie jak dorośnie, e, parę kotów i parę psów i żeby się rozmnożyły. Tylko do tego momentu trzeba będzie się pozbyć wszystkich innych, żeby było miejsce na te zwierzaki. No Ildefons, ty się bierzesz za gotowanie, jak ty nie umiesz gotować, proszę cię. A dobra, może się spalisz w sumie. A jednak się nie spalił.
No cóż, trudno. Ale za to znowu karaluchy tu chodzą, weź się chociaż zabij. I ty się więcej nie bierz za gotowanie, Ildefons. Igor, ty możesz podać jedzenie. Martyna, ty jedź do pracy, żeby cię nie wywalili. A ciebie, Ildefons, zaraz wyślemy do uczenia się gotowania, bo ja się boję z tobą żyć pod jednym dachem, kiedy ty nie umiesz gotować i się bierzesz za gotowanie. No i zdobył punkt kolejny gotowania, w sensie pierwszy. Igora wysłałam do tworzenia gnomów, żeby trochę podnieść stan naszego portfela. No i Ildefons zdobył kolejny punkt gotowania, czyli drugi i teraz już raczej nie będzie nic palił. Bardzo dobrze. Podoba mi się ten pokój w sumie, podoba mi się ten chaos tutaj. Widać, że to, to jest pokój dzieci, jeszcze nawet łóżka niepościelone. I telefon dzwoni. Kto to dzwoni? Igor, ty jesteś na nogach, podnieś słuchawkę. Aha, Igor traci kontrakt z naszą agencją. No dobra. Wiecie co, nie będę za tym płakać. Już i tak nie chciało mi się chodzić. Teraz się może w pełni skupić na projektowaniu mody. Ale najpierw musi pooglądać jakieś wybiegi, nie wiem, top model w telewizji czy coś. Właśnie w ogóle ten telewizor te, też przydałoby się kiedyś wymienić na lepszy. Ale to na razie trzeba zarobić więcej. A Lucjana nie starczyło jedzenia. Jak mi przykro. Weź może pooglądaj telewizję z wujkiem. Gadają o puszczeniu bąbelków. Dobra, Lucjan, bo Martyna ci specjalnie dla ciebie, twoja kochana mamusia, zrobiła jedzenie, bo nie załapałeś się na poprzednie, niestety. O, razem sobie usiedli do grania w warcaby. Martyna z Placydem. Słodko. Jaką wy macie relację? Wy się lubicie? Chociaż jakkolwiek... O, z Konstancją ma pięćdziesiąt osiem, z Lucjanem czterdzieści osiem i z Placydem dwadzieścia pięć. No to w sumie z Placydem mogłaby więcej trochę pogadać. Fajnie by było, gdyby się zaprzyjaźnili. Dobra, jest dwudziesta druga, pora spać. Po wieczoryńca jest dawno. Ty jeszcze idź się wykąp i idź spać i Placyd tak samo. Ildefons, czy ja mogę ci zaufać, żebyś ty podał śniadanie? Czy ty tym razem nie spalisz kuchni? Bardzo bym chciała wierzyć, że nie zrobisz tego. Igor, ty pozbądź się karaluchów z powrotem. Znowu. Kolejnych. Czy mi się wydawało, czy Placyd poszedł do szkoły z paczką chipsów? A może on w sumie do śmietnika poszedł? Konstancja, co ty robisz? Dlaczego ty, ty wagary idziesz sobie zrobić? No daj spokój. Kto ci pozwolił zostać w domu? Igor, jako że ty teraz straciłeś swoje względy w showbiznesie, to idź, rób gnomy. Chociaż my uznajemy, że on tak naprawdę nie stracił tych względów czy tego kontraktu, tylko on po prostu poszedł dalej, tak? On nadal jest bardzo znaną gwiazdą, sławą naszą. I teraz po prostu sobie siedzi na włościach, na tym, co sam zarobił i tworzy ubrania. Rachunki przydałoby się zapłacić w końcu, to Igor jak skończy ogarniać te gnomy, to je zapłaci.
O, dziadek Konstancji dał sto za dobre oceny czy coś. Automatycznie to usunęłam, więc nie wiem, co tam było napisane. Aha, ten placet zostawił tutaj te ciastka. Można je zjeść. Igor, zjedz je. Martyna, możesz nie wchodzić dzieciakom do łazienki. Toaleta tutaj jest zatkana, odetkaj ją weź. A jak ją odetkasz, to mogłabyś pouczyć się czegoś, na przykład gotowania. Idź się ucz gotować. No to ci mówię, żebyś wyszła stąd najpierw. No będziesz siedziała w brudnej łazience, to wiadomo, że będziesz się denerwowała, że masz brudno. Igor się bawi domkiem dla lalek, nie wierzę. Lucjan, co ty tak stoisz? Jest jakieś jedzenie w ogóle podane? Nie ma. A kto mógłby podać? Igor, ty się możesz przestać zajmować głupotami. Idź podaj jedzenie lepiej. Wszyscy niech idą jeść, żeby potem nie narzekali, że są głodni. Dorota do nas dzwoni? A po co ty tutaj jesteś nam potrzebna? Nie chcę cię tutaj. Wszystkie dzieci razem słodko bawią. Ojej, plac tylko stoi obok i patrzy. Ildefons, to zamiast jeść chipsy, mógłbyś podać śniadanie. Już teraz wiem, że mogę ci zaufać z powierzaniem takich ciężkich prac domowych i że nie spalisz nam kuchni, ani wszystkich innych. Twój film wygrał w programie Śmiech to zdrowie. Dostajesz tysiąc dwieście pięćdziesiąt nagrody. Wow. Ej, w ogóle ty, Igor, dawno nie gadałeś z Janem. Nie wiem, czy ty się nadal z nim przyjaźnisz. Przyjaźnisz się? A, przyjaźnisz się. sześćdziesiąt macie razem. Rozmawiaj z nim. Chociaż on pewnie w pracy będzie. No nie. No dobra. No to potem, jak nie zapomnę, to się do niego zadzwoni. Pewnie zapomnę i tak. Igor, ty się bardzo lubisz bawić tym domkiem dla lalek. W sumie jak byłam mała, to też lubiłam się bardzo bawić domkiem dla lalek i nawet z, z plasteliny <laughs> robiłam meble do mojego takiego małego domku. O, kolejne rachunki przyszły, no nie. No dobra, zapłać za tysiąc sto. Mamy w ogóle pięć tysięcy na koncie. Szybko to jakoś zostało zarobione. Weź talerz, bo to pewnie się zaraz zepsuje znowu. O nie, no i nie zdążyła, zepsuło się. Kościlda posprzątała. Igor jakąś modelkę rysuje, czy tam maluje. Sprzedałeś? W sensie skończyłeś? To sprzedaj. A Martyna, ty skorzystaj sobie z toalety, mogłabyś czym się zająć? A może warcabami znowu? To ci się rozrywka trochę podniesie. Nie masz nastroju, no ale gdybyś zagrała, to by ci się poprawił nastrój. Lucjan, nie deptaj po tych karaluchach, tylko je zabij po prostu. O, Konstancja się do niej przyłączyła. Tutaj znowu z łóżek poduszki zniknęły, nie wiem, co się dzieje. No dobra, i wiecie co, ja w tym momencie myślę, że będę już kończyła. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym. Pa, pa!